Od ostatniego czasu, gdy zagraliśmy w jakąś ścigałkę, minęło trochę czasu <laughs> i muszę się przyznać, że no doskwiera mi niedobór japońskiej motoryzacji w moim krwiobiegu. Już powoli zaczynam dostawać padaczki, więc zagramy w JDM Rise of the Scorpion. Nie wiem, co to za gra, ale padły trzy słowa klucz. Japanese Drift i Master, więc no stwierdziłem, że no musimy w to zagrać, tak?
Dlatego let's drift, szmato.
Gra o dziwo ma polski język i nie wiem, o co to chodzi. Ty, what the... To jest jakiś komiks.
Nie tylko przystojny, widziałaś jego oceny? Ach, Hatori jest taki cudowny. Dzień dobry, Hatori.
Jak zawsze perfekcyjna odpowiedź, Hatori. Hasahi Hatori, synu Hasahi Hanzo. Gratuluję, jesteś chlubą naszej szkoły. What the Asystent czytania to będzie czytać za mnie? O co to chodzi? Nie, że asystent czytania to mi pokazuje, w jakiej kolejności. No to zajebiście, dzięki. No to jest manga, nie komiks. Dobra, nieważne. Nieważne, ale zamykam to i siedzę w Nissanie. What the Przyspiesz trochę, aby to zrobić, wciśnij i przytrzymaj W. What the God damn! O! Chwila, spokojnie, spokojnie, bo zanim ogarnę, co się tu dzieje, to... O, what the fuck? Gdzie ja mam jechać? Halo, pokażcie mi drogę. Tędy chyba nie przejadę, co? No tak mi się wydaje. Chyba już czas, żebyś przełączył radio na swoją ulubioną stację. Okej. Funk, EDM, rock, mix. Niech będzie funk. Myślę, że będzie pasować idealnie.
Gdzie ja mam driftować, człowieku?
Oh shit. Oho, jestem drifterem, rozumiesz? Japanese Drift Master. O, no to zajebiście.
Kiss the wall, kiss the wall, rozumiesz? Ręczny szmato,
Oh yeah, oh shit. O nie! Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą. Gdzie jestem? Kiką, zajebiście. Ty, duża jest ta mapa. Jest jakaś alfa w ogóle chyba tej gry. Ta gra końcowo jeszcze nie wyszła. Można to ściągnąć za darmo na Steamie, jakby ktoś był zainteresowany. A ja mam chyba jechać tutaj. Wyścig za Yumi. No dobra. No to jadę. Jak ja się nazywam? Hasuki Hanato? Czyli w ogóle jadę nie po tej stronie ulicy, no ta. O, drift szmato! O! Dobra, jednak król driftu jest jeden, tak? O, yeah. No i to mi się podoba. Czyli w ogóle źle pojechałem, zajebiście. Ty, nie no, fizyka driftu nie jest najgorsza, muszę przyznać. Ręczny szmato! O! Halo, Ayumi, gdzie jesteś? Przyjechałem cię zniszczyć, rozumiesz? Ja jestem prawdziwym drifterem tego miasta. O, halo, startuj to! Dobra, nie będę udawał głosów, bo chyba umrę. Ona opiera się o twój nowy samochód. Ta laska owinęła cię wokół palca. Wiem, że każdy chciałby do niej zagadać, ale tacy jak wy mogą najwyżej popatrzeć na tylne światła jej samochodu. Będziesz się droczył dalej z kumplami, czy w końcu zwrócisz na mnie uwagę? Nie chciałeś tego maleństwa tylko po to, żeby stało na parkingu. Wsiadaj i pokaż, co potrafisz. Czekałam do północy, myślałam, że to Pewnie zapomniał przez wczorajsze emocje, a Yumi jedzie swoim autem, więc technicznie jeszcze nie zabrał nikogo.
mnie pierwszą zabierze.
Wciąż możesz być pierwsza. God damn! Dobra, Yumi, wsiadaj za kółką. Czekaj, co mam robić? Halo? Ona jedzie Skyline'em? What the f... To jest pierwszy wyścig, no bez przesady. O, dobra, jadymy, szmato, rozumiesz? Zniszczę cię. Zero taryfy ulgowej, szmato. Pozdro. <laughs> Ej, król drift to jest tylko jeden, rozumiesz to? Halo, gdzie jest moje radio? Tak jest, no szybkie zwycięstwo, tak, szybkie zwycięstwo, pa tego drifta, cyk, oh shit, nie jest dobrze, o, co ty robisz?
Aha. Co? Dobra, nie tak miało być. No nie tak miało być ewidentnie. Spokojnie, spokojnie, to mój pierwszy wyścig, tak? Szybka kamera ze środka, człowieku, jak prawdziwy drifter. Chodź tu! Zniszczę cię, rozumiesz? Iś, drift. O. <laughs> Szybki pit. O, what the f... Dobra, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Gdzie ja jadę w ogóle? What the f... Dobra, resetuj, resetuj to. Jednak kamera ze środka to nie był najlepszy pomysł. Dobra, do 3 razy sztuka. Yumi, zniszczę cię teraz, rozumiesz? Twój skyline wcale, wcale mnie nie przeraża. O. Co ty robisz? Co ty robisz, tempa dzido? Jak ty jeździsz w ogóle? O, what the f... No, dobra, tego nie było, tego nie było. Spokojnie, drift na ręcznym. Oh shit, kiss the wall. Dobra, spokojnie, spokojnie, ja po prostu muszę się wdrożyć w temat, rozumiesz? Nie no, człowieku, król driftu jest tylko jeden, nie ma szans, żebym przegrał teraz ten wyścig, rozumiesz? Drift, o, what the f... Obróciło mnie! Dobra, szybki bączek taktyczny, okej. O, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jebać znaki drogowe, klasycznie, klasycznie. No tego nie mogło zabraknąć, tak? Nawet w Japanese Drift Master, no i szybkie zwycięstwo, oh yeah. No i mamy to, what the... Całkiem nieźle jak na świeżaka, ale nie przyzwyczaję się, to już się więcej nie powtórzy. Wygrałem dzisiaj wyścig z córką pana Kuramy. To dobrze, my zawsze wygrywamy. Okej, my zawsze wygrywamy, no to sobie muszę zapamiętać. Dobra, nowa misja dostępna, wygrane pieniądze. Ty, a ja mogę jakiś tuning tu zrobić? Coś tego? Co ja teraz mam zrobić ze swoim życiem? Gdzieś tutaj muszę jechać, co? Ale chwila, co ja mogę zrobić? Klikam przyciski, mogę kamerę zmienić, co najwyżej. O! Pip, pip, skurwysynu, pip, pip. Oj, nie, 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 funkcjonariusz skurwiel nie zbiega z miejsca zdarzenia. Pip, pip, skurwysynu. Okej, mogę trąbić, mogę włączyć awaryjne, dobra, dobra. Czemu w ogóle mnie obraca? What the... Czemu ja mogę awaryjne włączyć? Nowa część dostępna w warsztacie? Czekaj, co? Co to jest? Co mi się tu wyświetla? Czekaj. Ja coś klikam. Co ja teraz? Czemu ja klikam? O, to mnie wyrzuca do przodu. What the fuck? Dobra, nie wiem o co tu chodzi. Pod Q mogę coś odpalić. SMS-y. Co to jest? Kolejne wydarzenie. No to zajebiście, dzięki. Co ja tu jeszcze mam? Misję. Wyścig za Yumi. Nie chcę rozgrywać tego eventu ponownie. Manga, co? Czy to są wszystkie rzeczy, które już zdążyłem przeczytać? Chyba tak. Zmiana biegów automatyczna. Żadnych dodatków nie chcę. Jestem w końcu mistrzem kierownicy. No dobra. Jakieś rzeczy w warsztacie odblokowałem, ale gdzie jest ten warsztat, to ja nie mam pojęcia. Gin! Przepraszam, nie chciałem. Dobra, jedziemy na następny wyścig, tak? Pora pokazać tym frajerom, jak się jeździ w tym mieście. Ty, ale ten znacznik tego radia mi zniknie kiedyś, czy on tak pozostanie tutaj na wieki, bo... O!
Król driftu jest tylko jeden.
Zajebałem w krawężnik, ale to nieistotne. Ty, ale ten Nissan zadupca. God damn. Uwaga, to jest potencjalny drift! O! Dobra, spokojnie, za duża prędkość, no za duża prędkość, tak? A teraz za mała, no zajebiście. Nigdy nie może być dobrze, rozumiesz? Nigdy nie może być dobrze, ale uwaga, drift, tak jest! O, what the fuck? O, no zajebiście. Wjechałem na kamień. No o, dobra, spokojnie, spokojnie. Nie tak to miało wyglądać, nie tak to miało wyglądać. Uwaga, teraz, teraz, teraz to robimy. Ręczny, no i na trawnik, no i chuj, no i to jest koniec. Nie jestem mistrzem driftu jednak.
Jestem zwykłym frajerem, rozumiesz?
O, może jednak nie. Oh Yeah. Nie no, profesjonalny drift, człowieku, profesjonalny drift. Fajnie by było, jakby ta fura miała większe przyspieszenie, bo trochę się krztusi, ale no cóż, niewiele chyba mogę z tym zrobić. Wydaje mi się, że jakiś tuning powinien tutaj być, jakieś rzeczy do warsztatu dostawałem, ale nie wiem, gdzie jest warsztat. O, what the...
I mnie obróciło, człowieku.
Dobra, ale jebać znaki drogowe, rozumiesz? Szybki drift, szybki drift. O, już zaczynam ogarniać powoli, już zaczynam ogarniać. Spokojnie, spokojnie, jakby król driftu jest na swojej ścieżce na sam szczyt, rozumiesz? Zdobędę jeszcze ten tron, zdobędę go, rozumiesz? Zdobędę go. Ej, what the... Co? O, mogę odwrócić kamerę, no i to mi się podoba. To jest element, którego nie może zabraknąć w żadnej ścigałce. To na pewno, to na pewno. Szybki drift, szmato. O, what the fuck? <laughs> Zajebałem w jakiś ten alternator czy coś, nie wiem. O, no i skrzynka elektryczna na środku drogi, człowiek. Ty, jak ja wyglądam w ogóle, ale jestem ziomek. No dobra, nieważne. Witam bardzo serdecznie, ja przyjechałem na wyścig. Ej, what the fuck? Poranek u Kawabaty. Okej. Albo Kałabejty. 998, 999, 1000. Raz, dwa, trzy. To jeszcze nie koniec na dzisiaj. Chodź tu. Okej. O, what the... Co ja Sylwię dostałem? What the fuck? Lekcja driftowa. Dopiero teraz dajecie mi lekcję driftową? No dobra. Czemu dostałem jakąś inną furę? Nie żebym narzekał, ale okej. Dobra, jedziemy, jedziemy. Szybki... O, no i skosiłem 20 pachołków. No i to jest koniec, to jest koniec. Dobra, spokojnie, bo to nowa fura i muszę ją opanować po prostu, rozumiesz? Tego nie było, tego nie było. Co ja mam tu w ogóle zrobić? Czy ja mam tu punkty po prostu zbierać? Chyba tak. Nie jestem pewny, ale drift, szmato, oh yeah. Muszę rozpędzić tę furę, szybki ręczny, człowieku, lekcja driftu, szybki bączek, nie ogarniam, co się dzieje, to jest koniec. Dobra, spokojnie, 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 ja to jeszcze ogarnę, rozumiesz? No, zajebiście, dobra. <laughs> Jestem najgorszym drifterem tego miasta, przysięgam. Ale przynajmniej ładnie, ładnie śwista fura, chociaż tyle. O. Zbieram punkty, człowieku, zbieram punkty. O! Nie, dobra, to jest do restartu, no. Bo tego się nie da na strzałkach. Ty, what the... Czy mi opona przenikała przez karoserię, czy mi się wydawało? Nie wiem, może mi się wydawało jednak. Dobra, spokojnie, spokojnie. Najpierw trzeba rozpędzić furę lekko, później zarzucić boczkiem, rozumiesz? Kontrować szybko, ekstremalny kąt. O, czekaj, ty, dobra, to było całkiem niezłe, ale nie wiedziałem, gdzie jechać dalej. Okej, okej. Ile ja mam punktów zbierać w ogóle? O!
Wybacz, pachołku, nie chciałem.
Nie mam pojęcia, ile mam punktów uzbierać, ale pewnie jak najwięcej, co? Dobra, szybki bączek, szmato. O, kolejny pachołek do kolekcji, świetnie, już mam dwa. Już mam dwa, ale to i tak nie najgorzej. O, halo, odbij w drugą, kurwa, co jest? Król drift to jest tylko jeden, rozumiesz to? O, ile ja mam punktów? 13 tysięcy, nie no, to już musiałem to wygrać, tak, dawno temu. Na bank tu, o, wybacz, na bank tutaj z 2000 punktów maksymalnie da się uzbierać, no ale jestem po prostu zbyt potężny. Zbyt potężny, rozumiesz? Tylko trzy pachołki na koncie. Myślę, że lepiej się tego nie dało zrobić. Szybka zmiana kamery, rozumiesz? Mistrz driftu, szmato, tak, o. Dobra, nie ogarniam, co się dzieje z furą, jak mam tą kamerę, także to chyba nie najlepszy pomysł.
Oho, 6 sekund do końca, proszę, żeby się udało.
Jeb, jeszcze dwa pachołki do kolekcji. O.
Srebro? Jak srebro? Nie, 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 zarobimy tu złoto, mnie to nie obchodzi. Król driftu jest tylko jeden, no i ja z żadnym srebrem tutaj się nie będę raczył, rozumiesz? Tu ewidentnie musi wlecieć złoto, tylko ja się muszę w końcu skupić. Fajnie było, jakbym w ogóle coś potrafił i nie był takim życiowym śmieciem. No ja... Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Ty, what the fuck, jak mnie odbiło nagle? O, ty, a o co chodzi z tym o? Czy to mnie autentycznie wyrzuca, czy co to robi? Nie wiem, bo jak klikam o, to momentami tak nie eksploduje nagle. To może o to chodzi, może to mam robić, może nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. Ale człowieku, jaki mnożnik, 2000 punktów, długi drift, długi drift, rozumiesz? Teraz to robimy, teraz to robimy, rozumiesz? Teraz to robimy, szybki drift. Tylko fajnie było, jakbym mógł się bardziej rozpędzić, to myślę, że było całkiem spoko. Dobra, zmieniamy kółko, zmieniamy kółko, oh shit, a mnie wyjebało. No i cały mnożnik w pizdę, ale 17 koła punktów, nie? No człowieku, teraz to musi być złoto, no teraz to musi być złoto. Dobra, spokojnie, póki co żadnych pachołków na koncie, także jest nie najgorzej.
Uwaga, jebitny drift, o!
Dobra, nie ma pachołka, o jednak jest, dwa, dobra, zajebiście. <clears throat> No i mamy to złoto szmatą. Tak miało być od samego początku. Czyli lekcja driftowa, swobodna jazda, lekcja gripowa, lekcja dragowa. Okej, zobaczmy lekcję gripową w takim razie. Co to jest jakaś szkoła jazdy? Ty Mitsubishi, goddamn! Okej, lekcje gripowe, lekcja gripowa. By zaliczyć lekcję, trzymaj się wyznaczonej linii wyścigowej, trzymaj się linii gwarantuje lepsze czasy. To jest chyba zwykły wyścig, nie? Tylko nie mogę się ślizgać, także może być średnio. Ja mam się trzymać linii. O, chyba się jej nie trzymam. What the fuck? Dobra, spokojnie, spokojnie. Jest wszystko pod kontrolą, rozumiesz? Wszystko pod kontrolą. Ty, ale brzmi ta fura, god damn. Szybki drift, szybki... Jak poza Tego nie było, rozumiesz? Tego nie było. Czemu moja postać jest taka paskudna? What the fuck?
Dlaczego? Co oni mi zrobili?
Dobra, spokojnie, teraz pełne skupienie. Pełne skupienie i ja to robię, rozumiesz? Trzymanie się linii, trzymanie się linii to jest najważniejsze. O, no i się nie trzymam, no i się nie trzymam.
Trzymanie się linii to jest najważniejsze.
Puściłem się linii, ale dobra, spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą. To jest ten zakręt. No, mnie wyjebało! Dobra, ja nie umiem jeździć i to jest potwierdzone info. Dobra, ale spokojnie, spokojnie. Teraz na pewno nam się uda. Trzymaj się linii, rozumiesz? Trzymaj się linii, ziomek. Teraz to robimy, teraz to robimy. O, no kurwa, nie da się na tym... Spokój nas ratuje w tym wyścigu, koleżko. Dobra, pełne skupienie, pełne skupienie. Już nienawidzę tam tego zakrętu, rozumiesz? To jest legendarny zakręt śmierci. Ja jestem właśnie tu, spokojnie, spokojnie, 2 na godzinę i ja teraz to robię.
Tak jest, udało się, ja pierdolę, wystarczyło zwolnić.
O, halo, nie mam czasu! Ej, nie dojadę do końca! To jest nie do zrobienia.
<laughs> Dobra, jestem tak tragiczny, że to jest przykre.
Ale teraz musi się udać. Jednak trzeba zachować troszeczkę większą prędkość, ale spokój jazdy również. Bo nie powinienem się ślizgać, tak mi się wydaje, ale powinienem nieco zwolnić i tu przyspieszyć, pełna pizda, jedziemy!
Szybko.
O, no wyjebało mnie znowu, no. Zaraz odpalam wszelkie wspomagania i mnie to nie obchodzi.
Uwaga, jedź, jedź, szmato!
Tak jest, no i złoto. Dobra, za 56. próbą się udało. Mamy jeszcze drag. O, jak ja uwielbiam dragi. Czy to jest Mazda MX-5? Czemu akurat do dragu potrzebuję takiej fury? Lekcja dragowa. Dojedź do mety jak najszybciej. Poza samym autem kluczowe są czas reakcji i odpowiednia zmiana biegów. No to jest koniec, rozumiesz? Czyli co ja? Utrzymuj wskaźnik w zielonej strefie. Chyba kogoś pojebało, jak ja mam to... O, nie, dobra. Halo? Wrzuć wyższy bieg? A to... Aha, dobra. A to już mam to robić? Kiedy? Kiedy to się robi? Halo? What the wjebałem się w opony! Dobra, aha, dobra, tu jest kółko u góry. Okej, okej. Spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą. Cyk, idealna. Srebro? Ja dobra, spokojnie, jeszcze raz, bo trochę straciłem panowanie nad pojazdem na samym starcie. Tego nie było, rozumiesz? Tego nie było. Jeszcze raz w takim razie. Rozgrzewamy opony. Cyk. Okej, dobre rozgrzanie, może być, może być. Teraz jedziemy tutaj na start. I zielone kółko u góry, zielone kółko u góry, rozumiesz? Zielone... O, halo. Znowu... Kurwa, no wjebało mnie w opony, co się dzieje? To nie wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze.
<laughs> Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Spokojnie, spokojnie. Teraz to robimy, przysięgam. Może na padzie by mi było łatwiej, bo ja jestem jakiś lekko upośledzony na tej klawiaturze, jeżeli chodzi o jazdę samochodem. Dobra, full pizda, cyk, zmiana biegu. Teraz trochę. Kurwa, co ja robię? Na zielonym klikaj, debilu. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja już... Brąz, ja pierdolę, jaka kompromitacja. Przecież, panie montażysto, proszę to wyciąć, proszę to wyciąć w tym momencie. Czemu gadam sam do siebie? Jestem jakimś psychopatą autentycznie. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teraz to robimy, przysięgam. Idealne rozgrzanie opon. Teraz tak, żeby tutaj na starcie w ogóle na zielonym to puścić, to jest niemożliwe akurat. Ale zmieniłem bieg. Czemu mi nie wyświetliło mi napisu, że zmieniłem bieg i mnie trochę to zdekoncentrowało, ale mamy, ja pierdolę. I dobra, jak to jest możliwe, że na samym starcie nie wpierdalam się w opony i tak mam gorszy czas niż wcześniej, gdy to robiłem? No przecież to jest niemożliwe. Okej, full focus. Jak dobra zmiana. Ja pierdolę, to jest koniec, to jest koniec! Srebro. No. <laughs> Dobra, nie spocznę, póki tutaj nie będzie złota. Król driftu jest tylko jeden i muszę to udowodnić, rozumiesz? Perfekcyjne rozgrzanie opon, to jest ta próba, to jest ta próba, rozumiesz?
To jest ta próba, to jest ta próba.
Ja to wiem, tak. To już nawet nie jest śmieszne. No i się wjebałem w opony, ale to jest może oznaka dobrego dragu. O, what the... Okay. Same idealne zmiany, same idealne zmiany! Tu się nie da złota zrobić. Nie wytrzymam zaraz, nie wytrzymam zaraz. Jak falstart. Jestem tragiczny. To jest to, to jest to! Dobra, to jest niemożliwe, same idealne zmiany. Złoto na dragu jest niemożliwe. Przetestowałem wszelkie dostępne możliwości i się nie da. No nie da się, no nie da się. Jeżeli ktoś wam powie, że jest inaczej, no to oszukuje, tak? Mnie to nie obchodzi, człowieku, wychodzę stąd. Prawda jest taka, że ta szkoła jazdy oszukuje swoich uczniów, no i tyle, no i tyle. Dobra, napisał do mnie koleś, co ja mam teraz zrobić? <gasps> Salon samochodowy.
Warsztat! O shit, dobra, chwila, jedziemy najpierw do salonu. Czy ja mam w ogóle jakieś pieniądze? Nie, no mam pieniądze.
Dobra, jedziemy, człowieku.
Potrzebuję nowej fury. Mam nadzieję, że będzie jakiś ciekawy wybór. Drift, szmato!
Drift.
Nie no, król drift to jest jednak tylko jeden, tak? Żadna szkoła, no zajebiście. Żadna szkoła jazdy nie jest mi potrzebna, rozumiesz? Patrz tego drifta, człowieku.
Cyk, rozumiesz?
No, wybacz mi, koleżko.
<laughs> To... No cóż.
O, what the fuck? Koleś ma umiejętności teleportacyjne. Tego się nie spodziewałem. Ty, a mogę wjechać do jeziora? Co się wtedy stanie? Halo, czy ja się zablokowałem w kamieniu? Co się dzieje? Halo, wypuśćcie mnie stąd. Dobra, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale ja wjeżdżam do jeziora. Aha, o, utknąłeś, koniec jazdy.
Aha, no to dzięki. No to dzięki.
Dobra, tego nie było. Na chwilę stałem się Posejdonem, ale to nieistotne. O, witam bardzo serdecznie, ja przyjechałem do salonu. Pokaż mnie te fury. Co my tu mamy? Mazda MX-5, Mazda MX-5, Mazda RX-8, Nissan Silvia, Nissan S14, Skyline V-Spec, Subaru Impreza, co my tu jeszcze mamy? Subaru BRZ, BRZ2 oraz jakieś zablokowane fury, których jeszcze chyba nie ma. No myślę, że wybór tutaj jest oczywisty, tak?
Ile kosztuje ten Skyline?
O, 3 miliony? Czy mi się... Czekaj, co? Nie, czekaj, to jest moje saldo chyba, tak? Gdzie to jest cena tej fury? Halo, mogę to kupić? Jak cena zero? Halo, o co tu chodzi? Jak ja mogę to wybrać? Jest ta próbna? Może na jazdę próbną muszę zabrać tę furę. Halo? God damn, jaka fura. No i to mi się podoba, człowieku. Nissan Skyline. Za 10 minut mogę się przejechać, no ale dobra, ja chcę kupić tę furę, a nie sobie nią jeździć. Ty człowieku, jaki drift! Jak ja mam to kupić? Czy ja teraz jestem skazany na 10 minut bezsensownej jazdy tą furą? Czy ja mogę coś nacisnąć, żeby to przerwać?
Wracam do warsztatu, halo, oddaję furę. Chcę to kupić, halo.
Wyjdź z wyścigu. No dobra, ale jak ja mogę to kupić? A, tu jest kup samochód. Kupuj to. Kupuj to, bo to jest za darmo. Co ja zrobiłem? Dobra, przypadkowo wyszedłem stąd. Czy ja tego nie mogę kupić, czy o co tu chodzi? Mazda Corporation Approval? Czyli co, reszta fur tutaj jest nielegalnie? To mi się podoba. No nie mogę tego kupić. Mam 3 miliony i nie mogę ich wydać, rozumiesz? Nic nie działa. Chyba że spacją. Nie, spacją też nie. No co, mogę światła zaświecić, no tyle chyba póki co. Możliwe, że zmiana fury na chwilę obecną jest niedostępna, ale wydaje mi się, że no chociaż mógłbym stuningować tą swoją, co? Nie wiem, zobaczymy. No witam. O.
Ale zatrzym się.
Dobra, mamy warsztat. Warsztat Sakaty. No i co my tu mamy? Wizualny oraz mechaniczny tuning. Konfiguracja samochodu jest niedostępna. Zobaczmy, co my tu mamy. Silnik. Okej, no mam jakieś części, a to jest za darmożkę? Oczywiście, że nie, no to zajebiście, dzięki. No dobra, ale kupimy. Widzę, że sam silnik ma tutaj 13 tysięcy upgrade'ów do wykupienia, także świetnie. No póki co jestem bogaty, także nie będę się chyba oszczędzał, co? Zawieszenie, czy tutaj coś mam? Niestety nie, chyba... O, tutaj coś mam. Uliczny zestaw kąta skrętu, niech będzie. Okej, sportowe sprzęgło, hamulce sportowe, niech będą. Okej, to chyba tyle, jeżeli chodzi o tuning mechaniczny, a wizualny. Czy ja tutaj mogę coś zmienić? Wszystko mam zablokowane, aha, no to zajebiście. O, mogę kierownicę zmienić, okej, niech będzie.
I gałę też mogę zmienić, no to zajebiście.
I chyba tyle. Nawet koloru fury nie zmienię, No dobra.
Dlaczego?
Pora wytestować tę furę na następnym wyścigu.
Oh yeah. No i drzewo, no i krzok, no i koniec. O, dobra, mamy następny wyścig. To Uge z przyjaciółmi. O czym ty gadasz, człowieku? Przecież ja nie mam kolegów. Ty, całkiem spory ten wyścig. Czy ja go wygram na pewno? Ulepszyłem furę, mam nadzieję, że to starczy. Kogo my tu mamy? Daisuke, Sota, Isamu. Co tu robi Isamu? What the fuck, Isamu X pompa w moim wyścigu. Ja pierdolę, dobra, tego to się nie spodziewałem. Miejmy nadzieję, że chłop nie potrafi jeździć. No, chociaż tyle. Nie wiem, trzeba pokazać tym frajerom, kto jest królem driftu, tak?
Kto jest królem wyścigów? Kto jest królem tego miasta?
Na pewno nie ja, bo jeżdżę po kamieniach. No, what the Dobra, to jest koniec, zablokowałem. Halo! Chłopaki! O, what the Dobra, nie jest dobrze. Halo, no ja świdruję na kamieniu. Dobra, do restartu jest ten wyścig ewidentnie. Dobra, spokojnie, spokojnie. Teraz to robimy, rozumiesz? Zmieniam kamerę i jedziemy, frajerzy. Teraz wam pokażę, kto jest mistrzem kierownicy, rozumiesz? Król driftu jest tylko jeden.
Chodźcie tu, szmat ławce, zniszczę was wszystkich.
Chodź tu, gnoju! Czemu ja jestem trzeci niby? Czekaj, co? Aha, bo to są punkty na... A, bo to jest drift! Ja myślałem, że to jest wyścig, wyścig, wyścig. O, no i chuj. No to niedobrze, no to chłopaki, no co ty robisz, jak ty jeździsz, frajerze? Dobra, jak to jest drift, to jest mój koniec. Ja to mogę jebać znaki drogowe co najwyżej. Dobra, spokojnie, spokojnie. Król drift to jest tylko jeden. Muszę się opanować po prostu i nie jeździć po krzokach. Wtedy to wygram, rozumiesz? Wtedy to wygram. Dobra, drift bogów to był akurat. Człowieku, na drugie miejsce podskoczyłem, przecież to jest niemożliwe. A byłem 53. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Dobra, ręczny, ręczny, o, drift bogów. Halo, ale kiedy ja będę pierwszy? Isamu mnie rozpierdala na drifcie, no co jest? Halo, przecież tak nie może być, halo, pomocy. Jedź, jedź tym gównem. Dobra, spokojnie, ja to jeszcze wygram, ja to jeszcze wygram. Isamu zniszczę cię, o. No i wjebałem się w krzoki, no pomocy. No jedź! Dobra, to jest do restartu ewidentnie, spokojnie, bo ja nie ogarniałem w ogóle, że to jest wyścig na drift. Może powinienem czytać w ogóle te informacje na samym starcie, ale to kto by się tym interesował? <laughs> Mnie tylko interesuje zniszczenie swoich oponentów, rozumiesz? Dobra, spokojnie, bo to trzeba jechać zachowawczo i budować punkty. To jest najważniejsze, rozumiesz? No i się wpierdalać w barierki dupskiem, jak totalny, totalny nieudacznik. No oni jadą bokiem, a ja jadę tyłem, no przecież to jest... O, dzięki, dzięki, stary.
To oni mnie jednak nauczą driftu, jednak to jest rodzina drifterska. O!
No i to jest to samo, no i to jest to...
Wybacz, koleżko.
Dobra, do 3 razy sztuka, tak? Chociaż to już chyba moja 56. próba, ale to nieistotne. Spokojnie, spokojnie, teraz to robimy, teraz to robimy. Dobra, chłopaki, nie wjeżdżajmy w siebie, tak? Kulturalny drift to jest, kulturalny drift. No powiedziałem coś, ty szmato w tym Subaru, no, jak ty jeździsz. Ty jestem pierwszy!
Tak jest Isamu zniszczę cię, rozumiesz? To jest twój koniec.
To jest twój koniec Isamu. Ty dobra, idzie mi coraz lepiej chyba. Coraz lepiej, ty jakie punkty ja trzaskam, co jest? Okej, dobra, jednak jestem królem driftu, jednak nie ma co wątpić w siebie, tak? Myślałem, że jestem zwykłym nieudacznikiem, ale jednak, no cóż, coś nieco potrafię, tak? Coś nieco potrafię. Nie no, człowieku, teraz to jest totalna deklasacja, tylko nic nie widzę przez ten dym. Że mógłbyś sobie darować, koleżko.
O, what the...
No i to jest kiss the wall tak zwany. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teraz to robimy patent drift. Okay, można było to zrobić lepiej, ale to nieistotne. Najważniejsze jest to, że jestem pierwszy, tak? Jestem pierwszy. No i Isamu nie ma najmniejszych szans ze mną, rozumiesz? Nie ma najmniejszych szans. Król driftu jest tylko jeden, no człowiek, patrz ten drift, patrz ten drift. Dobra, to było całkiem niezłe. Mam 4000 punktów przewagi, człowieku, przecież to jest...
To jest koniec, no to jest koniec. Isamu weź się lepiej schowaj. Szmato, o!
Było tak dobrze. Było tak dobrze, ale no niestety nie można kasować oponentów, no to trzeba będzie zapamiętać, tak? Nieoczywista zasada, to muszę przyznać.
Dlaczego nie mogę Isamu skasować?
Dlaczego?
Dlaczego oni mi to robią?
Dobra, ale spokojnie. Teraz na pewno nam się uda, już wiem. O, no to zajebiście. Ja już wiem, o co tu chodzi, tak? Wiem, jak to się robi. Teraz to robimy, rozumiesz? Teraz to robimy. Albo jednak nie, czemu ja przegrywam? Halo? Przecież tak dobrze mi idzie, jak driftuję po krzokach. O, dobra, jestem pierwszy jednak. Nieważne, nieważne, tego nie było. Człowieku, 5 milionów punktów. No i mnie obróciła, no i mnie obróciła. No jedź tym gównem. Kurwa, zablokowało. Dobra, to jest do restartu. Dobra, spokojnie, spokojnie. To jest jeszcze do... No, zajebiście. To jest jeszcze do uratowania, przysięgam. Mówiłem, że jest do uratowania pierwsze miejsce. Zniszczę, zniszczę was wszystkich, tak? Najważniejsze, żeby się nikogo nie wdupcyć.
Ale drift, god damn!
To było całkiem, całkiem niezłe. Nie no i samo, co ty sobą reprezentujesz, człowieku. Nie masz najmniejszych szans w tym pojedynku drifterskim, rozumiesz to? Nie masz najmniejszych szans. Jadę w opłotę. Frajerze, o!
Przepuść mnie, przepuść mnie.
Przepuść prawdziwego króla driftu. Rozumiesz to? Gnoju w Subaru, przepuść mnie. Ja to wygrywam. Nie wiem, który to jest Isamu, ale nie ma najmniejszych szans. Król driftu. Ej, halo!
Szmato, nawet nie próbuj.
Ej, no jak to jest możliwe, że on wygrywa? Dobra, bo oni mają lepsze fury, no lepsze fury mają, no nie mogę nic zrobić. Ale za to mogę zajebać fajnego drifta, który doprowadzi mnie na pierwszą pozycję, rozumiesz? Dobra, ja to jeszcze wygram. Ja to jeszcze wygram, przysięgam. Halo, jak on ma 40 koła punktów? Dobra, on oszukuje, no i samo cheatuje, no i samo cheatuje. To jest potwierdzone, potwierdzone info, dobra. Trzeba się bujać lewo, prawo, wyjebać zaraz w balustradę, o, ale przynajmniej ty, ja jednak wygrywam? No, dobra, nieważne. O, what the... <laughs> Jak mnie podbiło. No, szmato, jedź do przodu, no co ty robisz? Blokujesz kolejkę. O, ty, to jest koniec. No i wygrałem. Tak jest, szmaty złoto. No i pokazałem, gdzie ich miejsce, tak? I samu jestem Hasahi Hattori.
Jestem królem to Uge.
No i tak to wygląda właśnie. Król driftu jest tylko jeden. Wyścig dragowy, oho.
Tego się boję.
Tak już się boję, ale możemy spróbować, tak?
Oddawaj mi kasę za lampę.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale może mogę tobie jakoś pomóc. Jeśli chcesz jakąś kasę, musisz najpierw mnie pokonać, frajerze. Nie martw się, przyjacielu, jak mi wszystko opowiesz, no spokojnie, na pewno będę ci w stanie pomóc. Ja mogę, wyścig dragowy.
Dragowym.
Chłop jedzie Corollą, ty, no co jest? O, dobra. Czekaj, czym się zmieniało biegi? O, tak? Ej, halo. Czy to jest wyścig dragowy? To jest czyli co? Czy to jest zwykły wyścig, halo? Zwykły wyścig, gdzie muszę pokonać frajera, tak? Plus 4 sekundy, bo co, bo go uderzyłem w dupsko?
Frajerze, nie ma zwycięstwa,
Rozumiesz? Pokażę ci, kto jest królem, królem tych szos, królem tych uliczek. Król jest tylko jeden.
Pokażę ci, gdzie jest twoje miejsce, nie wygrasz żadnego wyścigu, rozumiesz? Szybki drift, frajerze. Ty czekaj, co? Czemu ja jestem drugi? Ej, o co tu chodzi? Czekaj, co? Przecież jestem O chuj tu chodzi. Czekaj, co ja robię? Czekaj, to jest drift, że ja mam punkty zbierać? Czemu jestem drugi? Czemu on ma lepszy... A on ma lepszy czas, bo ja mam plus 4 sekundy, bo go drasnąłem w dupsko. Ej, halo, wypadłem z trasy! Pomocy! Halo! Nie! Okej, spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą, jebać znaki drogowe. To jak ja mam to teraz wygrać? To już jakby... To jest koniec? Czy co? Czy muszę się modlić, że on później do mety dojedzie? Przecież to nie ma sensu. What the
No dobra, nie wiem.
Spróbujemy, ale jak to przegram, to nie wytrzymam psychicznie. To jest niemożliwe, żebym to przegrał. Dobra, czy to jest meta? Halo, czy ja wygrałem złoto? No oczywiście, że wygrałem. <laughs> No oczywiście, że wygrałem. Aha, i skraszowało mi grę. No to dzięki, nie?